Zapraszam do Vanilla House na Zanzibarze. Jest to pierwszy dom polski w wiosce Jambiani, znany z książki Dom na Zanzibarze. Codziennie będą witać Cię przepiękne wschody słońca, które możesz oglądać z tarasu na górze lub na dole. Dom położony jest przy samej plaży. Codziennie możesz obserwować przypływy i odpływy oceanu. Plaża jest tuż przy domu, dosłownie parę kroków z tarasu. To jest taras, na którym podajemy śniadania, lunche i kolacje. Podczas posiłków będziesz mógł spoglądać na ocean, delektować się kawą z kardamonem. Oto nasze drzwi rzeźbione zanzibarskie i mała galeria zdjęć. To jest Biki Dude, znana bębniarka zanzibarska. Freddie Mercury, kiedy był małym dzieckiem, mieszkał na Zanzibarze. Księżniczka Salome i to ja na Kilimandżaro. To stół z przyprawami, a to zdjęcie każdy zna. Pożegnanie z Afryką. To jest oryginalne zdjęcie Karen Blixen w Nairobi, w jej domu na wzgórzach Ngong. I to widok domu. Pokój numer 5, romantic z widokiem na ocean i łóżko podwójne, chociaż nieduże. Jest to pokój z łazienką. Łazienka jest w stylu starym, zanzibarskim, z rzeźbionym lustrem, z lampą zrobioną z starych metalowych elementów. Pokój ma dwa okna. W domu mamy dużo elementów naturalnych. Wiele dekoracji zrobionych jest z muszli. A to pokój masajski. Może on być przeznaczony nawet dla 5 osób. Są tu same pojedyncze łóżka.
Pokoje są udekorowane malowidłami artysty zanzibarskiego i moimi właścicielki domu. To pokój masajski. A tu moja córka, którą byłam na safari, to zdjęcie pochodzi z wioski masajskiej. Lustro dekorowane również biżuterią masajską. A teraz zapraszam do pokoju African. Jest to pokój dla dwóch osób z możliwością jednej dostawki dla osoby dorosłej lub dziecka. Tutaj też są malowidła na ścianach, moje i artysty zanzibarskiego. To jest hol główny, również z malowidłem lwa na ścianie. W domu cały czas słychać szum oceanu. Dwa pokoje na dole, masajski, African, mają jedną wspólną łazienkę w kolorach turkusowych, morskich. Jest to łazienka duża i bardzo wygodna. To jest nasza mała recepcja, kuchnia, symbol z książki Kobiety na Zanzibarze. A to moje zdjęcie, kiedy byłam pierwszy raz na Zanzibarze. A to moja mama w Gdyni. Ten dzwonek wzywa na posiłki, na śniadania i na kolację. W domu jest biblioteka i oczywiście książki Dom na Zanzibarze i Kobiety na Zanzibarze.
Zapraszam na górę, na taras, do którego również wchodzi się na medytację czy chill out. Jest on połączony z dwoma pokojami, z pokojem safari. Jest to pokój bardzo duży, może być nawet dla 4 osób. Standardowo jest dla 2 osób, jest bardzo duże podwójne łóżko i czasami dostawiamy nawet 2 dostawki. Obrazy mojego autorstwa. Na ścianie obraz lokalnego artysty. Wychodzi się bezpośrednio na taras. Można tu leżeć na materacu i oglądać ocean lub wieczorem gwiazdy, księżyc. Z łazienki należącej do pokoju safari jest widok na ocean, a to pokój sultan z ogromnym sułtańskim łóżkiem, które nazywa się Samadari. Rzeźbione lustra, lampy miedziane. Jest to pokój z wanną. Często proponujemy go dla młodej pary na podróż poślubną. I tu jest też wyjście bezpośrednio na taras. I to koniec naszego zwiedzania. Zapraszamy przez cały rok na Zanzibar.